Nie mogę zbierać diamentów, a co za tym idzie, nie mogę kupować ulepszeń. Dobrze jest wrócić na ten amerykański ping. Coś pięknego. Chodź się bić. Mhm. Ha! Jak poleciał? A no tak, nie mogę podnieść diamentów. Jak mi hitnął? No, jak on to... Okej, okej. Cyk, cyk. Ale dało się zrobić. Spokojnie, spokojnie. Co? Czemu on zniknął? Czemu on zniknął? Czemu ja płonę? No co to było? Poleciał. Co jest do cholery? Chicken turret, dobra. Typ chce bliżej Boga być. <laughs> Healing chicken. Eat to heal one heart. O kurcze. Okej, okej, to jest dobry początek. Okej, kurczak zjedzony. Wydupcaj. Zostałem tylko ja i Aqua. To jest do wygrania. Na przykład w taki sposób. Teraz nie mogę kupować nic z tej zakładki. Nara. Ale mnie dojeżdża. Kurczę. <laughs> Wypierdzielaj. Nie, gdy mnie nie zrzucił. <laughs> Okej. Trochę mu współczuję. Z racji, że nie będę mógł się healować, trzeba postawić na dobrą obronę. Diamentowy set Pro 2 zdecydowanie mi ją zapewnił. Jest problem. Nie podoba mi się to.
I hate Windows. I hate Windows.
Dobra, mam to! GG. Teraz nie mogę wyrzucać itemków, ani używać skrzynek, więc nie powinno być tak źle.
Nie wiem, co się z nim dzieje, ale na pewno nic dobrego. Powiem wam, że to daily mnie wykańcza, tak leciutko. Okej. No. No gdzie on jest? Pierdol. Ale go rozjechałem. Śmieci wywóz.